Sześćdziesiąte szóste derby Lubelszczyzny pomiędzy Avią Świdnik a Motorem Lublin zakończyły się bezbramkowym remisem. Spotkanie było rozgrywane w trudnych warunkach atmosferycznych. Mokra i grząska murawa zdecydowanie utrudniała dokładną grę.
No na pewno boisko było nie najlepsze, do tego, do tego padający deszcz, wiejący wiatr, na pewno to też troszkę przeszkadzało piłkarzom, ale uważam, że no na tym poziomie zawodnicy powinni troszkę, troszkę więcej tej jakości piłkarskiej pokazać na, na boisku.
Po pierwszych chaotycznych minutach inicjatywę przejął Motor, który w osiemnastej minucie miał rzut karny po tym jak faulowany w szesnastce był Krystian Mroczek. Jedenastki nie wykorzystał jednak Piotr Piekarski, który nie trafił w bramkę. W kolejnych fragmentach goście także byli nieskuteczni i nie potrafili swojej przewagi udokumentować golem.
No ja bym to spotkanie podzielił na dwie połowy, tak? Bo pierwsza połowa zdecydowanie pod nasze dyktando. Już po, praktycznie po pierwszej połowie były, wynik powinien być rozstrzygnięty, a w drugiej połowie zrobiła się troszeczkę nerwówka. Avia grała ewidentnie na rzuty rożne, na rzuty z autu, także szukała gdzieś tutaj pomysłu na bramkę i troszeczkę wkradło się nerwowości. Mówię, no szkoda, bo pewnie przyjdzie analiza w tym tygodniu na to wszystko na spokojnie, ale mówię, no szkoda, szkoda tego meczu, bo do przerwy powinien być mecz już rozstrzygnięty.
W drugiej połowie odważniej zagrała Avia, która od czasu do czasu konstruowała szybkie akcje ofensywne. Ponadto żółto-niebiescy zagrażali bramce Macieja Zagórskiego po stałych fragmentach gry, lecz ten nie dał się pokonać. Motorowcy mieli mniej sytuacji niż przed przerwą i ostatecznie żadna z drużyn nie trafiła w tym spotkaniu do siatki. Obaj trenerzy nie byli zadowoleni z wywalczenia tylko jednego punktu.
No tak może z przebiegu meczu może można by i powiedzieć, że jestem zadowolony, ponieważ zespół Motoru miał rzut karny. To tylko, tylko i dlatego, ale tak ogólnie to zadowolony nie jestem, ponieważ liczyłem, że uda nam się dzisiaj zdobyć komplet punktów i, i u siebie na boisku trzeba wygrywać i, i to uważam jako stratę dwóch punktów.
W następnej kolejce, która rozegrana zostanie w Wielką Sobotę, Avia zagra na wyjeździe z Lublinianką, natomiast Motor uda się do Kraśnika na mecz ze Stalą.
Do Lublina wraca rywalizacja na żużlu. dwunastego kwietnia K M Z Motor zainauguruje sezon w drugiej lidze z K S M Krosno, a wcześniej czwartego kwietnia odbędzie się finał Złotego Kasku, o ile pozwoli na to pogoda, ponieważ prognozy mówią o tym, że w sobotę może padać deszcz. Zanim jednak kibice usłyszą pierwszy ryk silników, mogą zapoznać się z odrobiną historii lubelskiego żużla. Pamiątkowe zdjęcia, stare skóry, kaski czy motocykle. Takie eksponaty znalazły się na wystawie Lubelski Żużel wczoraj i dziś, którą lublinianie mogą oglądać do ósmego kwietnia w Felicity.
To jest ponad sześćdziesiąt pięć lat historii. Zebraliśmy tu tylko część pamiątek, po prostu nie dało się więcej tego, tych pamiątek, eksponatów umieścić. Mam nadzieję, że przez wszystkich zwiedzających będzie to odbierana ta wystawa z dużym zainteresowaniem. Tutaj tak zrobiliśmy, żeby zwiedzający mieli okazję zapoznać się z budową motocykla żużlowego, bo to już mo- można sobie z bliska obejrzeć, usiąść, zrobić sobie zdjęcie.
Wystawa ma przybliżyć kibicom historię lubelskiego żużla, ale także rozgrzać ich przed zbliżającymi się emocjami sportowymi. Na deser czwartego kwietnia finał Złotego Kasku.
Jest to impreza, gdzie przyjadą, przyjedzie śmietanka polskiego żużla. Fajne akcenty, ponieważ zakwalifikował się w półfinałach w Krośnie Dawid Lampart, Karol Baran i Daniel Jeleniewscy, Jeleniewski. Wszyscy ci żużlowcy reprezentowali kiedyś barwy naszej drużyny.
A już ponad tydzień później danie główne. K M Z Motor Lublin u siebie zainauguruje sezon w drugiej lidze z K S M Krosno. Tym razem lubelski tor ma być atutem gospodarzy.
Tak, lubelski tor znam bardzo dobrze, wychowałem się na nim, jeździłem sześć lat na nim w szkółce. E, no cóż, bardzo się ten tor nie zmienił e, po dosypaniu nowej nawierzchni. Tak naprawdę mamy dopiero za sobą dwa dni treningów, więc ciężko jest ocenić ten tor. Myślę, że to dopiero po następnych jazdach, jakichś treningach, sparingach w trakcie sezonu to wyjdzie. Ale, ale myślę, że dosypanie tej nawierzchni na pewno wyjdzie na plus i, i będzie dużo lepiej niż w poprzednim roku, bo no w poprzednim roku brakowało tego materiału i czasami nie było po prostu z czego no, zrobić. Na pewno będziemy robić wszystko, przygotowywać taki tor, żeby właśnie był naszym atutem i żebyśmy wygrywali na tym y, torze wysoko mecze, prawda?
A o co w tym sezonie będą walczyć lubelscy zawodnicy? Klub na razie nie chce dawać żadnych deklaracji.
Zobaczymy, jak się skończy faza playoffów. Nie chcę składać żadnych deklaracji, żeby to nie było odebrane, że coś obiecałem na wyrost.
Póki co trwają pierwsze treningi, natomiast pierwsze zawody w Lublinie odbędą się dwunastego kwietnia. Rywalem lubelskiego zespołu będzie K S M Krosno. M K S Selgros Lublin dobrze rozpoczął walkę w play-offach. Podopieczne Sabiny Włodek pokonały we własnej hali K P R Jelenia Góra i w rywalizacji do dwóch zwycięstw prowadzą jeden zero. Jednak do dziewiątej minuty na prowadzeniu były przyjezdne.
Ten początek był troszeczkę zły w naszym wykonaniu, zły po, przede wszystkim pod względem nieskuteczności. Byliśmy nieskuteczne, stąd też wynik oscylował wokół remisu. Potem jednak bardziej się skoncentrowałyśmy na rzutach i te bramki padały coraz częściej i na połowę schodziłyśmy bodajże z przewagą siedmiu bramek.
Ostatecznie spotkanie zakończyło się wygraną gospodyń trzydzieści siedem dwadzieścia trzy. Z gry swojego zespołu po meczu była zadowolona Sabina Włodek, trenerka M K S Selgros Lublin.
Zagraliśmy dobre zawody w obronie. Z tego rzucaliśmy łatwe bramki z kontrataku. Myślę, że Nasze skrzydłowe naprawdę tych piłek dzisiaj sporo w kontrze dostały.
Jeśli lublinianki pokonają także w drugim meczu K P R Jelenia Góra, w półfinale zagrają ze zwycięzcą pary K G H M Metraco Zagłębie Lubin, Pogoń Baltica Szczecin. Drugie spotkanie z K P R pierwszego kwietnia w Jeleniej Górze. W studiu gościmy drugą trenerkę M K S Selgros Lublin, panią Monikę Marzec, trenerkę jeszcze siedemnastokrotnych mistrzyń kraju.
Dzień dobry.
Jeszcze, bo być może to niedługo się zmieni, bo już sezon wchodzi w decydującą fazę. I zaczęłyście, drużyna zaczęła dobrze te play-offy, bo od zwycięstwa, wysokiego zwycięstwa we własnej hali z K P R Jelenia Góra. Ale to jest jedna sprawa, a druga to, że ta gra naprawdę wyglądała dobrze, w końcu można powiedzieć.
Tak, w końcu. No, ostatnio nam się nie układało za dobrze, jeżeli chodzi o styl naszej gry. E, przegraliśmy e, kilka meczów, ale myślę, że e, właśnie ta najważniejsza faza dopiero się zaczyna. E, gra się cały sezon. Myślę, że ten cel główny, jaki był postawiony, czyli wyjście z pierwszego miejsca do fazy playoffów, został osiągnięty. I teraz czekają nas najważniejsze mecze i, i mecze decydujące o tym, kto będzie mistrzem Polski.
Mhm. I jak ocenia Pani formę zespołu właśnie przed tymi najważniejszymi formami? Można powiedzieć, że już jesteśmy po tej zadyszce, że zespół jest na dobrych torach?
Ja myślę, że teraz już będzie, będziemy na tej fali wznoszącej, że zespół złapał już drugi oddech. No dziewczyny też są tylko ludźmi, tak? Każdy może mieć gdzieś słabszy moment. Nam ten moment się akurat przytrafił na ostatnich meczach w, fazie, w rozgrywkach europejskich, no i na tych meczach ostatnich fazy głównej naszej Ligi Polskiej.
Mhm.
Jednak myślę, że powoli wracamy już na właściwe tory i że ta gra wygląda coraz lepiej. Mam nadzieję, że tą optymalną formę złapiemy na, na półfinał i na finał.
Mhm. No wiadomo, że sezon jest długi, że takie zadyszki się zdarzają, ale kiedy już jesteśmy, kiedy już zespół wydaje się, że jest mhm. na dobrych torach, może teraz Pani może się przyznać, czy, czy jednak ta zadyszka, ten kryzys, mo-, można to nazwać kryzysem formy, że jednak był taki moment trochę, wy w sztabie zastanawi-, sztab się zastanawiał, obawiał się, czy zdążycie z tą formą na play-offy?
Znaczy ja myślę, że tutaj większych obaw nie było, gdyż od lat, jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne, drużyną zajmuje się trener Dariusz Szymczuk. Zawsze zdawało to egzamin, zawsze dziewczyny były na tą ostatnią fazę bardzo dobrze przygotowane. Myślę, że <clears throat> szczyt formy osiągnęliśmy też na, na, tą, na rozgrywki grupowe w Lidze Mistrzów. Naprawdę zaprezentowaliśmy się chyba z dobrej strony. Mimo że może nie było to bardzo mm, efektywne, bo wygraliśmy jedno spotkanie, jeden remis. Jednak myślę, że pozostałe mecze też pokazały, że potrafimy nawiązać walkę z najlepszymi europejskimi drużynami. Niewiele brakowało, no troszkę jednak brakowało.
Mówię, myślę, że tam był szczyt formy, później nastąpiło lekkie załamanie i powoli wracamy teraz do, do tej lepszej dyspozycji.
Mhm. Właśnie ten sezon był trudniejszy niż poprzedni, jeśli chodzi o, o to zmęczenie, wyjazdy. No w tamtym roku oczywiście też gra, zespół grał w Lidze Mistrzyń, ale już teraz może Pani powiedzieć, że rzeczywiście ten sezon był bardziej wymagający dla Was?
Mhm. Ciężko mi jest porównywać od strony trenerskiej dwa sezony, ponieważ w tamtym sezonie ja dołączałam do dziewczyn w, w miesiącu kwietniu, więc mogę ocenić tylko końcówkę.
Mhm.
Mogłam oceniać dziewczyny grające, grające, ale tylko z perspektywy kibica. I myślę takiej osoby bardzo życzliwej drużynie, która znała wszystkie dziewczyny, jednak nie byłam w tym ciągu treningowym, nie obserwowałam na co dzień dziewczyn, więc ciężko mi się do tego odnosić.
Mhm.
Uważam, że każdy sezon jest wymagający. Ten jest na pewno długi, na pewno męczący, bo rozegraliśmy wiele meczów, wiele ciężkich meczów. Myślę, że każda dziewczyna była zaangażowana na sto procent, więc na pewno siły troszkę ubywały. Ten, ten sezon jeszcze się dodatkowo wydłuży, bo zostanie przełożone Final Four Pucharu Polski ze względu na udział w Pucharach Europejskich drużyny ze Szczecina.
Mhm.
No, jako...
Był też troszkę przerwany przez turniej, przez mistrzostwa.
No tak, ale to jest, mhm. ja myślę, że to trzeba zawsze brać pod uwagę. Myślę, że my jako nie tylko trenerzy, ale także i kibice piłki ręcznej powinniśmy brać to pod uwagę i życzyć i naszej reprezentacji, żeby co roku była w tej imprezie mistrzowskiej, mimo że ze strony trenerskiej patrząc, no to jest jednak przerwa i trzeba na nowo budować formę zespołu. Teraz Szczecin gra w tych pucharach europejskich, będzie grał już w półfinale. No, ja patrząc od strony znowu kibica, życzę im, żeby doszły do finału i żeby dziewczyny ze Szczecina wygrały, bo na pewno ich stać na to. Jednak od strony trenerskiej znowu pojawia się problem, bo jest o kolejny tydzień przedłużony sezon.
Tak.
Ale myślę, że takie problemy musimy wkalkulować, a mimo wszystko patrzeć gdzieś, gdzieś dalej i mieć na względzie dobro piłki ręcznej polskiej, a nie tylko klubu.
Mhm. Wspomniała, wspomniała właśnie Pani o Pogoni Szczecin. Ona jednocześnie teraz rywalizuje z Zagłębiem Lubin. Który z tych rywali był, jest bardziej dla Was niewygodny, jeśli byście zagrali z nim w półfinale?
Ja myślę, że tutaj nie ma co gdybać. Jeżeli myślimy o tym, żeby zdobywać mistrzostwo, to czy to będzie Zagłębie, czy to będzie Szczecin, myślę, że nie powinno mieć to większego znaczenia. Nie chcę mówić, że Szczecin nam jakoś nie leży, no bo nie, nie, ale nie ma co się programować chyba na to, że, że jest to jakaś niewygodna dla nas drużyna.
Ale tak, tak, tak się wydaje. <laughs>
Po prostu zagraliśmy słabszy mecz ze Szczecinem i tyle.
No, przewagę psychologiczną mają w pewnym sensie.
No, jeżeli patrząc na to, że wygrały z nami jeden mecz, no to myślę, że tak, na pewno są wymagającym przeciwnik, przeciwnikiem i tutaj absolutnie nie chcę ujmować tej drużynie, ale myślę, że naszą drużynę stać na to, żeby spokojnie e, wygrać i awansować do finału. Także czy to będzie Zagłębie, czy to będzie Szczecin, e, nie ma dla nas jakiejś większej różnicy. My musimy się skupić na tym, żeby zagrać e, dobry mecz w Jeleniej Górze i czekać na swojego przeciwnika.
Mm. A jak ocenia Pani formę tych zespołów, które teraz uczestniczą w play-offach?
Mhm.
Który zespół wydaje się w tej chwili w najlepszej formie?
Nie wiem, jak teraz po, po tej przerwie się prezentuje Vistal. No, Vistal wygrał z nami też, praktycznie przegraliśmy mecz, który powinniśmy wygrać. Na pewno jest to też wymagający rywal. Ja myślę, że ta pierwsza cała czwórka, czy nawet piątka, chociaż widzę, że i Elbląg pokonał na parkiecie Koszalina zespół właśnie z Koszalina, więc też pokazał, że stać je na, na dużo.
Mhm. Jedną bramką.
Ruch Chorzów napsuł krwi trochę w Vistalu, tak, przegrał w końcówce też meczu, więc te drużyny nie, nie można powiedzieć, że wygrywają łatwo.
Mhm.
Myślę, że poziom się zrobił bardziej wyrównany. Jedyne, co mnie niepokoi, to obserwuję czasami ławkę i składy drużyn, że mało który zespół dysponuje pełną szesnastką.
No i w kontekście długiego sezonu to jest dość ważne. A właśnie, jeśli mówimy o tej długiej ławce, to w ostatnim meczu ta zawodniczki, które zazwyczaj grają mniej, to dobrze się zaprezentowały w tym meczu z K P R Jelenia Góra.
Mhm. Powiem szczerze, że my lubimy takie mecze, gdzie może grać cały zespół. No nie jest to łatwe i nie jest to przyjemne dla trenera, jeżeli musi się, musi podjąć decyzję, czy zaryzykuje i wpuści dziewczyny, które na co dzień są zmienniczkami, czy mimo wszystko będzie trzymał na parkiecie te dziewczyny, do których się ma większe zaufanie, no bo jednak te, które są wiodące, te, które są podstawowe, no wiadomo, że gdzieś są darzone większym zaufaniem trenerskim. Takie mecze jak był ostatni, że mogła się zaprezentować cała piętnastka, uważam, że są bardzo sympatyczne i dla nas, i na pewno dla tych wszystkich naszych dziewczyn, no i dla kibiców, no bo mogą obejrzeć całe spektrum naszych zawodniczek. Fajnie, że dziewczyny się zaprezentowały dobrze. Uważam, że fajnie po kontuzji zaczyna wyglądać Asia Szarawaga. Co prawda może ze skutecznością jest jeszcze problem, ale radzi sobie coraz śmielej i coraz lepiej na boisku.
Mhm.
Także na pewno takie, kontuz- takie powroty po kontuzji cieszą. Tak samo Karola Konsur.
Wiemy, że dziesiątego kwietnia ma mieć konsultację z lekarzem Agnieszka Kocela i wtedy ma się okazać, czy będzie mogła dołączyć do drużyny w play-offach, więc jej stan w tej chwili tak się przedstawia, ale właśnie też wróciła Karolina Konsur.
Mhm. Mhm.
Jak jej dyspozycję pani ocenia?
Po takich kontuzjach, gdzie praktycznie rozbrat jest kilkumiesięczny z boiskiem, ciężko wymagać, że zawodnik wejdzie i od razu będzie prezentował formę jak sprzed kontuzji. Wiadomo, że wszystko wymaga czasu, wszystko wymaga e, ogrania i, i, i tej boiskowej pewności, tak? E, Karolina radzi sobie dobrze, naprawdę dobrze. No, słabszy występ miała w pierwszym meczu po kontuzji w Vistalu w Gdyni, ale to jest normalne, to jest normalne i tutaj nie można mieć pretensji absolutnie do zawodniczek, bo wiadomo, że wychodzą i chcą się zaprezentować jak najlepiej, a mimo wszystko gdzieś jeszcze nie wychodzi, no bo jest to co innego niż trening, tak?
Mhm. Mhm.
Mecz rządzi się swoimi prawami, swoją, swoimi emocjami, swoją adrenaliną i e, każda zawodniczka jednak musi spędzić trochę minut na tym parkiecie, żeby zyskać tą pewność.
A co z pozostałymi zawodniczkami? No, tutaj chodzi mi na przykład o Weronikę Gawlik. Ona po kontuzji wróciła, później zagrała w kilku spotkaniach, no i znów, znów jej nie ma z powodu kontuzji.
Mhm.
Co się dzieje z Weroniką Gawlik?
Znaczy Weronika przechodzi rehabilitację, jest to taka ambitna dziewczyna, że myślę, że już niedługo dołączy do składu. No niefortunnie się stało, że po kontuzji kolana doznała urazu jeszcze łąkotki. Nie jest to na tyle groźny uraz, żeby musiał ją wykluczyć na dłuższy czas, jednak no, nastąpiło to do, w dość krótkim czasie i dlatego to się tak troszkę skumulowało, ale e, jej stan się poprawia, przechodzi rehabilitację i, i
Jest szansa, że wróci jeszcze na play-offy?
Oj, nie mnie o tym decydować, to na pewno będą, będzie o tym decydował sztab medyczny. My ze swojej strony na pewno nie, nie będziemy ryzykować zdrowiem Weroniki tylko po to, żeby wróciła na te najważniejsze mecze. Jeżeli będzie przyzwolenie sztabu medycznego i Weronika będzie się czuła na siłach, to myślę, że na pewno skorzystamy z, z jej pomocy. Jeżeli chodzi o Agnieszkę Kocelę, wygląda sprawa tak samo, że no, w sporcie jest tak, że nie da się przyspieszyć pewnych rzeczy, jednak organizm żyje swoimi prawami i tutaj się czegoś nie przeskoczy.
Mhm. Ale tutaj można być spokojnie, spokojnym, bo Małgorzata Rola naprawdę bardzo dobrze zastępuje Agnieszkę Kocela.
Tak, ja, ja myślę, że akurat Gosia Rola jest na tyle solidną zawodniczką, że praktycznie jeżeli była potrzeba zastępowania, to jest jej nominalna pozycja lewe skrzydło, więc grała jako zmienniczka Agnieszki Koceli. Występuje teraz jako podstawowa zawodniczka na tej pozycji. Jak była potrzeba, grała też na prawym skrzydle, grała na obrocie, także jest naprawdę uniwersalną, bardzo doświadczoną i, i dobrą zawodniczką, także tutaj nie ma co mówić. Jest jeszcze Dagmara Nocoń, młoda, wchodząca, ale myślę, że robi postępy, ma się od kogo uczyć i mam nadzieję, że będziemy mieć w przyszłości z niej pociechę.
Mhm. To już tak na koniec, pani trener, jak forma całego zespołu, zdrowie? Nie ma żadnych urazów po tym ostatnim meczu?
No po tym ostatnim meczu nie ma jakichś urazów. No myślę, że są jakieś stłuczenia, bo to jest normalne, taka jest piłka ręczna. Na pewno dłużej nie będzie z nami jeszcze Honoraty Syncerz po zabiegu na, na kolano, ale
Ona dopiero w przyszłym sezonie.
Liczymy, że w przyszłym sezonie, jak będzie gotowa, że wkomponuje się w zespół, że dojdzie do formy, a na razie czekamy na finał, czekamy na półfinał i marzymy o tym, żeby nikomu się nic nie stało. To jest najważniejsze.
To ja też tego życzę, pani trener, żebyśmy się spotkali za jakiś czas tutaj i, mógł, i żeby mógł panią przedstawić jako trenerkę osiemnastokrotnych mistrzyń Polski. Dziękuję bardzo <laughs> za rozmowę.
No nie, nie będę dziękować w takim razie.
W naszym studiu gościliśmy drugą trener M K S Elgros Lublin, jeszcze siedemnastokrotnych mistrzyń Polski, panią Monikę Marzec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.